Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek z eventu Future Stars. Będą player picki nowe, które się pojawiły 80+ i są one powtarzalne. Do tego jest player pick 84+, który otworzę, myślę, później troszeczkę, bo do otwarcia mam jeszcze bardzo dużo paczek za 50 tysięcy, za chyba za 100 tysięcy i przede wszystkim paczka z tytułu odcinka, czyli paczka z ikoną, ale raczej tą otworzymy sobie na sam koniec. Słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, najpierw przejdziemy sobie do zadań sezonowych, zobaczymy, czy tam coś nowego nie dostaliśmy. I jest, pojawiła się nowa karta właśnie do wymiany Future Stars, tylko że niestety potrzeba chyba zawodnika właśnie tej przyszłej gwiazdy, żeby użyć go w Squad Battles czy to Division Rivals, bo jest napisane przyszłe gwiazdy. Chyba że chodzi o tą kartę żetonu, ale wątpię. Trzeba zobaczyć, po prostu trzeba zagrać jeden mecz i zobaczyć, czy zaliczy, gdy użyjemy tego właśnie żetonu. Ale wydaje mi się, że potrzeba po prostu karty tej Future Stars. Możecie pisać w komentarzach, jeżeli próbowaliście zwykłą właśnie tą żetonu i czy zaliczyło. Dobra, zobaczmy, czy coś jeszcze obok tego, ale chyba w zadaniach tutaj nic nie ma, chyba że w punktach przełomowych. Tutaj przypominam, że jest kolejna paczka, kolejna karta właśnie do zebrania. Jest na nią 21 dni. Trzeba rozegrać po prostu 10 meczów w Squad Battles. Ok, także tam więcej nic nie ma, możemy sobie przejść do SBC, chociaż jeszcze tutaj macie nowych trzech zawodników, którzy trafili wczoraj do paczek. Jest to Ferran Torres, który wygląda po prostu fantastycznie, Elmas i Tomiyasu. I oni dostaną jeszcze jedną kartę za tydzień na innej pozycji. Ferran Torres na prawej skrzydle, Elmas na SPO, nie na SPD i Tomiyasu na środkowej obronie, więc naprawdę jest to kolejna bardzo fajna rzecz podczas tego eventu. A jeżeli chodzi o SBC, w przedwczoraj bodajże dostaliśmy kolejną naprawdę bardzo fajną kartę. Jest to Brahim Diaz, szczególnie ten na SPO, ale jest ono bardzo drogie, bo koszt jest jakiś w granicach chyba ponad 350 tysięcy, ale jak komuś pasuje do składu, to naprawdę polecam, bo karta jest fenomenalna, naprawdę. Gdyby była w granicach, nie wiem, 250 tysięcy, to wydaje mi się, że byłoby to bardzo, bardzo ok. Chyba jest to tyle, jeżeli chodzi o cały weekend tak naprawdę. Nie wliczając tego dzisiejszego kontentu 84 plus player pick i te 80 plus. Naprawdę, te player picki 80 plus wam polecam bardzo, bo potrzeba tylko trzech rzadkich zawodników i do tego chyba 6 zwykłych złotych kart, więc naprawdę jest to tanie, uważam, i macie gwarancję 80 plus, więc naprawdę chyba najlepsze player picki w tym roku i na pewno na kolejny odcinek przygotuję ze 30, może 40. Na dzisiejszy odcinek mam chyba, nie wiem, tam z 5 czy 6 zrobiłem po prostu tak na szybko, żeby mieć wam jak pokazać. I ten player pick 84 plus, 2 Team of the Week i ocena ogólna 82 plus też naprawdę bardzo, bardzo polecam. Ja go zgłoszę sobie później, zobaczymy po prostu, czy trafimy czegoś wysoko ocenionego w duplikacie, po prostu od razu sobie to bym wrzucił do tego SBC. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz, w nowe SBC o ikonę dostaliśmy, gdzie przy Hagim jest, słuchajcie, tutaj Hagi. Jest to chyba jego syn, jak dobrze kojarzę, jeżeli nie, to możecie mnie poprawić w komentarzach, ale naprawdę jest to bardzo fajne SBC i mam nadzieję, że też nie jest to pierwszy i ostatni raz, gdy robią coś takiego. Naprawdę coś świetnego. I jeszcze jedno, bym zapomniał, w Squad Battles w tym tygodniu jest kolejna karta właśnie do tej wymiany Future Stars? Chyba tak to się nazywa. Złoto 3 trzeba mieć, żeby właśnie zgarnąć kolejną kartę. Za srebro 1, jak widzicie, tutaj nie ma. Trzeba złoto 3 mieć i kolejną kartę właśnie do tej przyszłej gwiazdy wymiany. Nie wiem, jak to się nazywa, za każdym razem się mylę, ale chyba po prostu przyszła gwiazdy wymiana. Dobra, przechodzimy do player picków, a później paczki i na koniec paczka z ikoną. Jestem naprawdę bardzo ciekaw, czy lecą karty przyszłych gwiazd tych player picków. Możecie pisać w komentarzach, jeżeli robiliście te player picki, czy udało wam się w nich coś trafić. Diego Carlos w pierwszym player picku jest ich 6, także nie najwięcej, ale liczę, że jednak coś może uda się trafić. Trzeci player pick i już w trzecim player picku Future Stars Trincao 87. Nie jest on pewnie najdroższy, wydaje mi się, że około 50 tysięcy, raczej nie więcej, dokładnie tyle. Ale już pierwszą kartę po trzecim player picku udało się trafić. Wow. Także naprawdę na jutro przynajmniej 30-40 tych player picków zrobię na 100%, bo są one, jak widzicie, bardzo, bardzo opłacalne. Kolejny player pick Mendy 83 i ostatni player pick na dzisiaj 80+, w którym, ok, Sirigu 82 to do klubu i za chwilkę sobie otwieramy jeszcze paczki, które miałem za Division Rivals i za kilka SBC, które miałem tam wcześniej bodajże, i zaczniemy sobie od paczki. Niech będzie ta za 50 tysięcy, a reszta już tylko te, w których coś uda się trafić. Zaczynamy tylko ekranami. Dobra, jak coś będzie, to się widzimy. Okej, słuchajcie, niestety nic w tych paczkach nie było, więc lecimy do ostatniej paczki za 50 tysięcy przed tą paczką z ikoną i potem jeszcze zrobimy sobie tego player picka 84 plus. No niestety, bez walkoutu, ale chociaż w tym player picku 80 plus udało się trafić kartę przyszłej gwiazdy, więc ja jestem i tak już, powiem szczerze, zadowolony. Dobra, lecimy zgłosić tego player picka, zobaczymy, co będzie. I jeżeli również tego player picka robiliście 84 plus, którego naprawdę polecam, też piszcie w komentarzach, co udało wam się trafić, czy jakaś karta Future Stars się tam pojawiła. Dobra, SBC zgłoszone, także zobaczmy, czy uda się trafić kolejną dzisiaj kartę Future Stars. Otwieramy i no niestety, same 84, czyli gorzej po prostu być nie mogło. Mam nadzieję, że mieliście lepsze szczęście w tym player picku. A teraz zobaczmy, czy uda się w końcu trafić jakąś naprawdę bardzo fajną ikonę, bo tych paczek już tworzyłem chyba około 10 i w dalszym ciągu bez jakiejkolwiek dobrej ikony. Jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Jutro widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będzie, myślę, że ponad 30 player picków 80 plus. Otwieramy i zobaczmy, co będzie w paczce z pośrednią lub prime ikoną. No tak, piękne serwery EA. Spróbujmy jeszcze raz, może teraz pójdzie. Ok, mamy. Co będzie? Jaka narodowość? Jest to duża ikona? Czechy. Lewy pomocnik i kolejna. No cóż, bardzo średnia ikona. Na tym etapie gry już praktycznie no nieużyteczna. Mamy ze 3 albo 4 karty w klubie, które są dużo lepsze już od tej karty na tą pozycję właśnie. Szkoda. Także to było tyle i widzimy się jutro w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.
So now I gotta say goodbye.